Hejka, hej, dzień dobry, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, jak tworzyć wykres wodospadowy, ale poziomo. A jeżeli nie widzieliście jeszcze odcinka, jak w ogóle korzystać z takiego wykresu, to zapraszam Was do obejrzenia. Link do niego znajdziecie w opisie pod tym filmem. A teraz przejdźmy już do przykładu.
W przykładzie mamy ponownie przedstawiony rachunek zysków i strat, do którego utworzymy wykres w wersji poziomej. Na początek musimy utworzyć trzy dodatkowe kolumny i nazwijmy je wpływ zmiany, zmiana oraz razem. Rozszerzymy kolumnę i zaczniemy wypełnianie ich od prawej strony. W kolumnie razem, czyli tutaj w naszej kolumnie F, wpisujemy wartość początkową, czyli przychody netto oraz wszystkie nasze podsumy, czyli nasze zyski i straty. I tutaj wpisujemy przychody, następnie zapiszemy tutaj zyski i straty. Tak, i wpiszmy jeszcze zysk, strata netto. W kolumnie zmiany natomiast wpisujemy wszystkie nasze przychody i koszty, czyli wartości, które wpływają na nasze sumy.
Uwaga, bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, że niezależnie od tego, czy liczba jest dodatnia, czy ujemna, zmiany zawsze musimy wskazać ze znakiem plus.
Zatem pomimo, że koszty działalności operacyjnej są z minusem, to tutaj musimy ją wpisać z plusem. Przychody mamy z plusem, więc zostają takie same. Następnie pozostałe koszty operacyjne również musimy z plusem i tak pozostałe wartości. Koszty finansowe są z minusem, więc wskazujemy z plusem i jeszcze podatek dochodowy tutaj mamy z minusem, więc musimy wskazać wszystkie wartości z plusem. Natomiast w kolumnie wpływ zmiany, ustawmy się w wierszu piątym, odejmujemy wartość razem od wartości w kolumnie zmiana. Czyli odejmuję 890 tysięcy minus zmiana. Enter. Wyszło nam 340, przechodzimy dalej. I teraz słuchajcie, w przypadku, gdy mamy kilka zmian na tą naszą wartość wpływ zmiany, jak u nas tutaj jest tak, że mamy najpierw przychody 70 tysięcy i następnie koszty operacyjne minus 120 tysięcy, to na początek musimy tutaj wskazać ponownie wartość razem, a następnie od tej wartości dodajemy lub odejmujemy wartości naszych zmian, zależnie od tego, czy były to oczywiście wartości na plus czy na minus. I teraz tak, my dodajemy 70 tysięcy, ponieważ były to nasze przychody i odejmujemy te 120 tysięcy, ponieważ były to nasze koszty. Klikam Enter i tu zobaczcie, mamy Identyczną sytuację. Na początek przepisuję dokładnie wartość razem i następnie od tej wartości razem dodaję 60 tysięcy, ponieważ były to nasze przychody, wartość dodatnia, i odejmuję 40 tysięcy, ponieważ były to nasze koszty finansowe, wartość ujemna. Klikam Enter. Tutaj już mamy wpływ tylko jednej zmiany, więc po prostu od wartości razem odejmuję wartość zmiany. Gdy mamy utworzoną w ten sposób tabelkę, zaznaczamy wszystkie nasze nowo utworzone kolumny, a następnie przytrzymując Ctrl zaznaczamy także nasze wszystkie nazwy. Następnie przechodzimy do zakładki Wstawianie i teraz będziemy wstawiać nasz wykres. Mamy na to dwa sposoby. Jako pierwsze możemy wybrać tą miniaturkę Wstaw wykres kolumnowy lub słupkowy i jak to rozwiniemy, to tutaj mamy słupkowy 2W i jako drugi mamy skumulowany słupkowy. I to jest właśnie ten wykres, ale mamy również na to drugi sposób. Możemy wybrać polecane wykresy i tu zobaczcie, Excel nam już też podpowiada ten skumulowany słupkowy, natomiast jeżeli takiej podpowiedzi by nie było, możemy przejść do zakładki Wszystkie wykresy, tu wybieramy słupkowy i jako drugi mamy skumulowany słupkowy. I zobaczcie, że jak na niego najadę, to już widzę, jak ten wykres będzie wyglądał. Klikam OK i Excel utworzył nam wykres. Przesuńmy sobie nasz wykres troszeczkę w bok, aby on tutaj nam nie zasłaniał naszych wartości. Troszeczkę go rozszerzymy i na początek zaznaczmy etykiety osi, czyli wszystkie te nasze jakby nazwy. Klikam na nie prawym klawiszem i wybieram polecenie Formatuj oś. I teraz zobaczcie, że w tej kategorii opcje osi, czyli w tych naszych jakby tutaj słupkach, mamy coś takiego jak kategorię w kolejności odwrotnej. Ja to zaznaczę, bo zauważcie, że teraz dzięki temu mam przedstawione od góry przychody, a na samym dole mam zysk, stratę netto, czyli dokładnie tak, jak zostało tutaj przedstawione to w naszym rachunku zysków i strat. Przesuńmy się teraz troszeczkę w prawo, tak abyśmy dokładnie widzieli nasz wykres i zajmijmy się tą niebieską serią danych. Zaznaczam którąkolwiek z tych kolumn i zobaczcie, jest to nasz wpływ zmiany. Teraz, jeżeli komuś z Was przez przypadek wyłączyłoby się to szare pole, ja je na chwilę zamknę, to oczywiście możemy do niego z powrotem wrócić. Musimy mieć zaznaczoną tą serię, ja się odklikam na chwilę, czyli klikamy którąkolwiek z tych niebieskich kolumn, klikam na niej prawym klawiszem i wybieramy formatuj serię danych i ponownie jesteśmy na tym szarym polu sformatowanie.
Następnie przechodzimy do tej puszki z farbą, jest to wypełnienie i linia, wybieram. Następnie rozwijam wypełnienie, rozwijam obramowanie i ja chciałabym, aby ta seria była niewidoczna, dlatego w wypełnieniu klikam brak wypełnienia, a w obramowaniu wybieram brak linii. I teraz zobaczcie, że jak przeklikam się gdziekolwiek indziej, to serii tej nie widać. To, co jeszcze możemy zmienić w naszym wykresie, to będzie zmiana koloru wartości dodatnich, tak aby czytelnik mógł rozpoznać, które z tych wartości są na plus, a które na minus. I w naszym przypadku wartości na plus to są pozostałe przychody operacyjne oraz przychody finansowe. Zatem zaznaczam dwa razy na tej kolumnie, której kolor chcę zmienić. W tym przypadku zaznaczyłam pozostałe przychody operacyjne i ponownie przechodzę do wypełnienie i linia i zobaczcie, tutaj mamy polecenie kolor. Rozwijam kolor wypełnienia i zmieńmy na przykład, niech będzie to kolor zielony. Następnie zaznaczam przychody finansowe i tu również zmieńmy też kolor na ten sam zielony, dzięki czemu czytelnik widzi, gdzie mamy wartości dodatnie, a gdzie mamy ujemne. Wyłączam formatowanie po prawo i jeszcze opcjonalnie dla uporządkowania naszego wykresu zaznaczam nasz wykres. Możemy usunąć z niego legendę. Przechodzę do projektowanie, dodaj element wykresu, legenda i tu wybieramy brak oraz zmieńmy tytuł wykresu. Klikam dwa razy, usuwam to, co tutaj mamy zapisane i niech będzie to na przykład rysis.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu pod filmem. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.